Witajcie z powrotem na kanale Violetta Pugh. Dziś mam dla Was troszkę inny odcinek niż zwykle. Inny, ponieważ zainspirowany testem poziomującym z General English, który niedawno opublikowałam na swoim kanale. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy wzięli w nim udział i podzielili się swoimi wynikami i przemyśleniami w komentarzach. Dzięki Wam powstał ten filmik. Dziękuję. A jeśli są tu osoby, które jeszcze tego testu nie zrobiły, a chcielibyście sprawdzić, na jakim poziomie jest Wasz angielski, to link jak zawsze znajdziecie pod spodem w opisie, no i oczywiście na końcu tego odcinka. Gorąco zapraszam. Ale wróćmy do tych osób, które już ten test zrobiły. I co ciekawe, wielu z Was napisało, że mieliście problem z pytaniem pierwszym z poziomu podstawowego A1. I nie były to tylko osoby, które dopiero zaczynają się uczyć języka angielskiego. Ale co ciekawe, problem z tym pytaniem miało wiele osób o poziomie zaawansowanym. Ale od razu chcę Was zapewnić, że to jest bardzo normalne i czasami tak po prostu jest, że pomimo, że nasz angielski jest na poziomie zaawansowanym, to musimy wrócić do podstawowych zagadnień i je zwyczajnie sobie powtórzyć. Co się zatem stało? A może to pytanie było trudniejsze niż poziom A1? No nie, nie było. To pytanie jest rzeczywiście z poziomu podstawowego i uczymy się go w zasadzie na samym początku jakiegokolwiek kursu językowego. I właśnie w tym odcinku przyjrzymy się temu, co się stało i na czym polegała trudność. Ale zanim rozłożę to pytanie na czynniki pierwsze i wyjaśnię, na czym polegał problem, chciałabym tylko dodać, że jak zawsze przygotowałam dla Was dokument PDF z informacjami z tego odcinka i link do niego znajdziecie w opisie. Wystarczy tylko na niego kliknąć, wpisać swoje imię oraz adres mailowy i dokument ten zostanie przesłany na podany przez Was adres. I od tej chwili co tydzień będziecie otrzymywali e-mail z nową lekcją, dokumentem PDF oraz wszystkimi nowościami. Możecie odsubskrybować w każdej chwili. Stworzyłam również kurs online, w którym nauczam czasu Present Perfect oraz Present Perfect Continuous. I jeśli czasy te sprawiają Wam jakiekolwiek trudności i chcielibyście je raz na zawsze zrozumieć i zacząć ich poprawnie używać, to zachęcam kliknąć na link w opisie. Znajdziecie tam wszystkie informacje o kursie. Zapraszam. No to przechodzimy do naszego pytania i oto ono. Where you come from? I do wyboru były trzy odpowiedzi. A, do i
Has.
Prawidłowa odpowiedź to oczywiście B. Do. Where do you come from? Skąd pochodzisz?
I tu chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że to pytanie w języku angielskim, tak samo zresztą jak i w języku polskim, możemy zadać na dwa sposoby, używając dwóch różnych konstrukcji. I myślę, że właśnie to mogło Was zmylić w tym pytaniu. Zobaczcie, mogę zapytać, skąd pochodzisz albo skąd jesteś, czyli where do you come from albo where are you from? Pytanie skąd pochodzisz tworzymy przy pomocy czasownika pochodzić, czyli come. Where do you come from? A pytanie skąd jesteś tworzymy przy pomocy czasownika być, czyli to be. Where are you from? I myślę, że właśnie w tym kryła się trudność tego pytania, ponieważ zdecydowana większość z Was słyszała i zna obie wersje, ale może nie do końca wiecie, że są to dwa osobne pytania zadane przy użyciu dwóch innych czasowników i zwyczajnie one Wam się po prostu mylą. Wielu z Was wybrało odpowiedź pierwszą. O, lecz where are you come from nie jest poprawnie. To przeanalizujmy sobie oba pytania i zobaczmy, dlaczego w jednym mamy do, a w drugim are. Oba pytania, skąd jesteś i skąd pochodzisz, są zadane w czasie present simple, ponieważ są to pytania ogólne, w których pytamy o fakty teraźniejsze. Aby mówić o faktach w teraźniejszości, potrzebujemy do tego czasu present simple. Jak zapewne wiecie, czas present simple możemy podzielić na czasownik być oraz resztę czasowników. I w obu przypadkach zdania budujemy inaczej, czyli zdania twierdzące, przeczące i pytające z czasownikiem być zbudujemy inaczej niż zdania twierdzące, przeczące i pytające z resztą czasowników, takich jak come, drive, go i tak dalej. Więc popatrzmy na te różnice i zacznijmy od zdań twierdzących. Jak widzicie, aby zbudować zdania twierdzące z czasownikiem być, musimy go odmienić i postawić przy odpowiedniej osobie. Aby natomiast zbudować zdania twierdzące z resztą czasowników, jak widzicie tutaj celowo wybrałam czasownik come, w trzeciej osobie he, she, it, do podstawowej formy czasownika dodajemy końcówkę s. Popatrzmy teraz na zdania pytające. I aby zbudować pytania z czasownikiem być, musimy zastosować inwersję, czyli zamienić pozycję osoby z czasownikiem być. O tak. I gotowe. Aby zbudować pytania z resztą czasowników, do tego celu musimy użyć tak zwanego operatora do, a w trzeciej osobie liczby pojedynczej does. Więc wróćmy teraz do naszych pytań.
Are you from Poland? Do you come from Poland? To są pytania szczegółowe. Czy jesteś z Polski? Czy pochodzisz z Polski? Aby zadać pytania ogólne, skąd jesteś lub skąd pochodzisz, bez sugerowania miejsca pochodzenia i w tej sytuacji bez sugerowania państwa, to musimy użyć słówka pytającego where, które postawimy na samym przodzie pytania i otrzymamy Where are you from? Oraz Where do you come from? I to drugie to było właśnie nasze pytanie testowe. Mam nadzieję, że to wyjaśnienie pomogło i że teraz jasno widzicie, dlaczego Where are you come from nie jest poprawnie. Do budowy pytań z resztą czasowników, takich jak come, potrzebujemy operatora do. Popatrzmy na więcej przykładów. Gdy chcemy kogoś zapytać, czy wszystko u niego czy u niej jest dobrze, to znowu mogę to zrobić na dwa różne sposoby. Mogę zapytać, używając czasownika być, are you okay? I tworzę to pytanie przy pomocy inwersji. Ale również mogę to samo pytanie zadać, używając czasownika feel, czuć się. Do you feel okay? Czy dobrze się czujesz? I dlatego, że użyłam tutaj czasownika feel, muszę tu zastosować konstrukcję pasującą do tak zwanej reszty czasowników i użyć operatora do. A teraz porównajmy te dwa zdania. Czy jesteś kierowcą i czy jeździsz samochodem? Are you a driver? To konstrukcja z czasownikiem być, to be. Oraz do you drive a car? To konstrukcja z resztą czasowników, dlatego mamy do. I jeszcze jedna para przykładów. Are you a vegetarian? Czy jesteś wegetarianinem? I znowu to pytanie zadałam, używając czasownika być, to be. Ale również mogę zadać to pytanie z czasownikiem eat, jeść, i zapytać, czy jesz mięso. Do you eat meat? Mam nadzieję, że rozpisanie tych dwóch konstrukcji pomogło Wam zrozumieć i zobaczyć te różnice w budowaniu pytań z czasownikiem być, to be oraz z innymi czasownikami. Musimy umieć je rozgraniczyć i musimy pamiętać, że gdy w zdaniu głównym czasownikiem jest być, to be, to w tym samym zdaniu nie może pojawić się już drugi główny czasownik, taki jak na przykład come, drive czy inny. Wróćmy już po raz ostatni do naszego pytania z testu i w naszym pytaniu głównym czasownikiem jest come, który automatycznie pokazuje nam, że jedynie możemy zbudować to pytanie, używając operatora do, ponieważ come należy do tak zwanej reszty czasowników.
Gdy budowanie zdań w czasie Present Simple, czy to z czasownikiem być, czy z innymi czasownikami, wciąż sprawia Wam trudności, to nagrałam o tym bardzo szczegółowe odcinki, do których link zamieszczę w opisie. Czasy teraźniejsze w języku angielskim są najważniejsze, ponieważ żyjemy w teraźniejszości i najczęściej ich używamy. Proszę, pamiętajcie również o moim kursie online o czasie Present Perfect. Jest to także czas teraźniejszy, tylko perfect, którego również bardzo często używamy. Link do niego znajdziecie w opisie. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że to wyjaśnienie pomogło i jeśli tak, to proszę dajcie mi znać łapką w górę. No i oczywiście subskrybujcie, to bardzo wesprze kanał. Tutaj znajdziecie te odcinki o czasie Present Simple, o których wspomniałam, a ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!